Jeśli wysyłasz lub planujesz wysyłać jakiekolwiek dokumenty na odległość, z pewnością zdajesz sobie sprawę z tego, jak wiele czasu i pieniędzy musisz poświęcić, aby zrealizować ten cel. Idealnym rozwiązaniem byłoby narzędzie, które umożliwiłoby Ci zawarcie dowolnej umowy prawnej całkowicie przez internet. Właśnie dlatego chciałbym Ci przedstawić serwis Podpisz.to, który umożliwia podpisywanie dokumentów online bez użycia dodatkowych urządzeń certyfikujących, a mimo to zgodnie z prawem i bardzo bezpiecznie. W tym celu w wyszukiwarkę internetową wpisujemy frazę Podpisz.to. Po wyświetleniu wyników klikamy prawdopodobnie w pierwszy link, który bezpośrednio przekieruje nas na stronę serwisu. Jako że nie chcę przeciągać tego filmu, zakładam, iż jesteście już zarejestrowani w Podpisz.to, a wszystkie dalsze czynności będą opierały się o testowe konta użytkowników. Pierwszą czynnością, jaką wykonamy, będzie przejście do panelu logowania, klikając w przycisk Zaloguj w górnym prawym rogu. Aby się zalogować, wypełniamy odpowiednio pola, po kolei wprowadzając nasz główny adres e-mail, a następnie hasło dające nam dostęp do profilu. W moim przypadku będzie to Mateusz Kowalski o adresie mailowym mateusz kropka kowalski małpa podpisz to. Klikamy przycisk Zaloguj mnie i przechodzimy do panelu podsumowującego. Widzimy teraz krótki podgląd podsumowania, a jako że interesuje nas głównie przykładowe zawarcie umowy, naciskamy na przycisk Utwórz nową umowę. Jak widzicie, otworzyła nam się podstrona z formularzem umowy, którego wypełnienie zajmie nam dosłownie chwilę. Najważniejszą czynnością w tym kroku jest dodanie odpowiednich plików będących treścią naszej umowy. Aby je dodać, wystarczy wybrać opcję Dodaj pliki, bądź skorzystać z metody Przeciągnij upuść, co też uczynimy. Na potrzeby tego filmu przygotowałem umowę o współpracę wraz z dodatkowym załączeniem w formacie P D F. Po dodaniu plików czas na wybór naszego adresata, czy inaczej mówiąc, następnej strony umowy. Umowę wyślemy do Jana Nowaka o adresie e-mail jan kropka nowak małpa podpisz to. Tytuł definiujemy adekwatnie do plików, które przed chwilą wrzuciliśmy na serwer, czyli w naszym przypadku umowa o współpracy. Na końcu opcjonalnie możemy wypełnić notatkę, która może być dowolną informacją do naszego odbiorcy, czyli na przykład zapoznaj się szczegółowo z załącznikiem w formacie P D F. To wszystko. Teraz wystarczy potwierdzić operację, klikając przycisk Wyślij do podpisu. Jak mogliście zauważyć, stan konta Mateusza Kowalskiego nie pomniejszył się, a to za sprawą tego, iż kredyt pobierany jest dopiero w momencie ostatecznego podpisu. Tak naprawdę na ten moment to już wszystko i możemy wylogować się z naszego profilu, a o podpisie drugiej strony dowiemy się za pośrednictwem wiadomości mailowej. Teraz zmienimy nieco perspektywę i odbierzemy pocztę jako Jan Nowak, do którego Mateusz Kowalski wysłał umowę do podpisu. Na skrzynkę odbiorczą właśnie trafiła informacja o zaproszeniu do podpisania umowy. Przeglądając treść naszego maila, mamy możliwość przejścia bezpośrednio do podglądu umowy, klikając w przycisk Podgląd umowy. Na tej podstronie posiadamy dostęp do ogólnych informacji dotyczących wysłanych dokumentów. Jak wspomniałem wcześniej, Jan Nowak również jest zarejestrowanym użytkownikiem, dlatego też przejdziemy do logowania.
Adres e-mail Jana Nowaka to jan kropka nowak małpa podpisz kropka to, który zresztą został użyty do wysyłki umowy. Po zalogowaniu przewijamy nieco stronę w dół, aby przejść do widoku umów gotowych do podpisu. W tym celu klikamy adekwatną opcję tuż obok wykresu kołowego. Nie jest niespodzianką obecna tutaj umowa, dzięki czemu mamy możliwość do pełnodostępowego podglądu umowy. Klikamy przycisk Pokaż umowę. W tym widoku, jako zaproszony Jan Nowak, możemy pobierać pliki będące treścią umowy, czy też przejrzeć tak zwany dziennik zdarzeń, który loguje wszystkie czynności związane z edycją umowy. Po zapoznaniu się z załącznikami możemy podpisać naszą umowę. Przewijamy stronę ku górze i po prawej stronie od podglądu umowy wybieramy opcję Podpisz umowę. Wybieramy adres e-mail, którym chcemy posłużyć się do podpisu i potwierdzamy nasz wybór. Nasza przygoda z Janem Nowakiem również dobiegła końca, dlatego możemy wylogować się z serwisu i oczekiwać na wiadomość potwierdzającą ostateczne podpisanie umowy przez Mateusza Kowalskiego. Ponownie logujemy się na konto Mateusza i powtarzamy kroki wykonywane wcześniej przez Jana Nowaka w celu podglądu umowy. Wybieramy opcję Gotowe do podpisu i przechodzimy do interesującej nas pozycji. Jak możecie zauważyć, umowa jest podpisana przez Jana Nowaka, dlatego też sami również możemy ją ostatecznie podpisać. Po zatwierdzeniu podpisu możemy cieszyć się podpisaną umową, którą zawarliśmy całkowicie online w kilka minut. Dziękuję za uwagę i zapraszam do rejestracji w serwisie.